Radio Katowice.
Czas na popołudniową publicystykę w Polskim Radiu Katowice. Piotr Pagieła, kłaniam się i moi goście. Bolesław Piecha, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, witam.
I Przemysław Koperski, Nowa Lewica. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry panie ministrze, dzień dobry państwu.
Drodzy panowie, można by powiedzieć, że od dziś trochę lepsza rzeczywistość dla Polaków w związku z łagodzeniem pandemii, bo otwarte salony fryzjerskie i kosmetyczne, otwarte galerie sztuki i muzea, otwarte sklepy budowlane, sklepy meblowe, galerie handlowe, no i szkoły podstawowe od 1 do 3 w klasach nauka stacjonarna. Panie pośle, pytanie do pana posła Bolesława Piechy, który lekarzem jest. Panie pośle, czy nie za szybko?
No ja sądzę, że te sprawy dotyczące łagodzenia obostrzeń są bardzo mocno dyskutowane. Pewnie to nie jest jednoznaczna decyzja, ale premier Morawiecki podjął taką, a nie inną, czyli luzowanie obostrzeń. To luzowanie obostrzeń jest oczywiście bardzo, ale to bardzo oczekiwane. Pewnie jeszcze część przedsiębiorców, zwłaszcza tych drobnych, pracujących w usługach głównie gastronomicznych, będzie niezadowolona, ale jest jednak światełko w tunelu. Po pierwsze, no dzisiaj mamy od wielu, wielu tygodni najniższy wynik stwierdzonych zakażeń koronawirusem i zachorowań na koronawirusa. Po drugie, mamy stosunkowo niską ilość śmiertelność, co bardzo cieszy, bo tylko 30, a tam jest 2300 zachorowań. Wydaje mi się, że najwyższy czas spróbować. I tym niemniej nadal trzeba bardzo mocno uważać na przestrzeganie tych obostrzeń, które zostały. Pamiętajmy, że w sklepach, w galeriach handlowych dalej obowiązują pewne rygorystyczne normy, to są ilości kupujących klientów na metr kwadratowy czy na 100 metrów kwadratowych. To są oczywiście sprawa noszenia maseczek, zwłaszcza w przestrzeniach zamkniętych. To jest również obowiązkowa dezynfekcja rąk. To zostały jeszcze kwestia restauracji i hoteli, ale światło w tunelu widać.
Panie pośle, poseł Przemysław Koperski, od 8 maja hotele będą otwarte dla gości w maksymalnie 50% obłożeniem. To hotelarze z Podbeskidzia i z Beskidów odetchną z ulgą i nie tylko.
Panie redaktorze, no nie wiem, czy odetchną z ulgą, ponieważ praktycznie rząd Zjednoczonej Prawicy zarżnął polskie hotele, polską gastronomię. Wiele obiektów jest do sprzedania, restauracje pobankrutowały i dzisiaj można je kupować za bezcen na rynku, jeżeli ktoś tylko dysponuje kapitałem.
Więc to, co zrobiono polskiej gospodarce, woła o pomstę do nieba. Ja od samego początku twierdziłem, że i restauracje, i hotele, i gospodarka powinny być otwarte z zachowaniem reżimu sanitarnego, chociażby taki, jaki jest stosowany w kościołach, gdzie na 15 metrów kwadratowych może być jedna osoba, co przeszkadzało, żeby część nawet w tym 50% obłożeniu hotele mogły gości przyjmować, czy żeby w restauracjach co drugi stolik mógł być zajęty. To jest to, co w tej chwili się dzieje, to, co się działo w ostatnich miesiącach, jest niedopuszczalne. Trzeba pamiętać również, że to, co robi polski rząd, jest niezgodne z prawem, niezgodne z konstytucją. W przeciwieństwie, pan minister przecież doskonale wie, jest szefem polsko-czeskiej grupy parlamentarnej, ja jestem wiceszefem. Wiemy, jak to wygląda w Czechach, gdzie wprowadza się stan nadzwyczajny i na podstawie stanu nadzwyczajnego zamykane są pewne obszary gospodarki. I tam przedsiębiorcy mogą liczyć na odpowiednie odszkodowania.
Nie pewne, tylko duże.
Natomiast w Polsce przedsiębiorcy mogą liczyć tylko na łaskę Prawa i Sprawiedliwości, a nie na odszkodowania, bo nie ma u nas stanu nadzwyczajnego. Dlatego to, że otwieramy w tej chwili restauracje, hotele, to jest próba powrotu do normalności, ale będzie bardzo ciężko wrócić polskim przedsiębiorcom do normalności przy rządach Prawa i Sprawiedliwości.
Panie pośle, ad vocem.
No ja tak nie myślę, zresztą koledzy pana posła z Lewicy, którzy się zasiadają w Komisji Zdrowia, doskonale wiedzą, jak te obostrzenia wyglądają i dziwię się, bo część lekarzy z waszego właśnie klubu mówi tym głosem, że te obostrzenia może by trzeba było jeszcze utrzymać, że może zbyt łagodny był ten lockdown. I ja sądzę, że nie będziemy tutaj dyskutować wcześniej i późno. Wszystkie kraje szukały własnej drogi. Czesi zrobili bardzo silny lockdown, my tego troszeczkę mieliśmy poluźniony. Natomiast ilość zachorowań była jednak bardzo, bardzo duża. I przypomnę jedno, no, nie możemy zapomnieć o tym, że prawie 70 tysięcy naszych obywateli z powodu koronawirusa w takim czy innym zakresie, czy to czysta sprawa choroby koronawirusa 19, czy też choroby współistniejące, oddało życie, czyli zmarło. To tłumaczy, dlaczego były takie inne, a nie inne spojrzenia. My mamy w Polsce określoną ustawę, jest to ustawa o zapobieganiu chorobom zakaźnym, szerzeniu się i tak dalej, i tak dalej. I z tej ustawy wynikały odpowiednie obostrzenia, które są stosowane konstytucyjnie, bo konstytucja nakłada pewne obowiązki na rząd w oparciu o ustawę. Konstytucja wyraźnie nie mówi, jak jest stan nadzwyczajny, stan epidemii i tak dalej, co wtedy może zrobić, jakie są obowiązki rządu. Natomiast sądzę, że te ustawy covidowe, zwłaszcza ta część, która była poświęcona tarczom, spełniła swoje zadanie. Jasne, że nie wszędzie, ale ja nie znam państwa, żeby wszędzie udało się tą stratę przedsiębiorców w pewnych branżach w jakiś sposób zapewnić. Podobna sytuacja istnieje w całej Europie i nie tylko.
Drodzy panowie, drugi temat, który mamy dziś omówić, to kwestia Szczepienia, co się z tym wiąże, możliwości podróżowania, czyli tak zwanych zielonych paszportów czy paszportów covidowych, jak zwał, tak zwał. To będzie teraz pytanie i odpowiedź tak, nie. Pan poseł Piecha jest zaszczepiony?
Ja jestem zaszczepiony, ale czekam jeszcze na drugą dawkę oczywiście.
Pan poseł Koperski?
Zgodnie z...
Tak, tak. Pierwszą dawkę przyjąłem i teraz czekam na drugie szczepienie.
Czyli jesteśmy w gronie pierwszodawkowców, można by tak powiedzieć. Czekamy na drugą dawkę, ja też. I czekamy pewnie na to, co stanie się z możliwością podróżowania. Według sondażu dla Rzeczpospolitej badani Polacy usłyszeli pytanie, czy popiera pan, pani wprowadzenie w Unii Europejskiej tak zwanych paszportów covidowych pozwalających na swobodniejsze przemieszczanie się i korzystanie z usług na terenie Unii. Te wyniki wskazują, że w Polsce nie ma zgody. Większość badanych opowiedziała się przeciw wprowadzeniu takiego rozwiązania, blisko 38,5%. Za jest 37,5% stanowiska w tej sprawie nie ma 24% respondentów. Agnieszka Szuster-Ciesielska, profesor wirusolog, mówi, że w tej sprawie ma ambiwalentne odczucia i rozumie obie strony. Panie pośle, poseł Koperski, czy pan rozumie obie strony?
Jasne, że rozumiem. Natomiast powinniśmy patrzeć przez pryzmat celów, jakie chcemy osiągnąć. Naszym celem jest osiągnięcie otwartej gospodarki. Nasz region, mówię tutaj o Śląsku Cieszyńskim, Beskidzie Żywieckim, Beskidzie Małym, w ogóle całym pasie transgranicznym, jest regionem nastawionym na turystykę, w dużej mierze nastawionym na turystykę. I bardzo ważne jest to, żeby w końcu turyści mogli do nas przyjeżdżać. Na dzień dzisiejszy takiej możliwości nie ma, ponieważ wszyscy, którzy przyjeżdżają do Polski zgodnie z przepisami, objęci są 10-dniową kwarantanną, no chyba że są pracownikami transgranicznymi albo są już osobami, które przeszły podwójne szczepienie. Ale to trzeba jakby weryfikować, trzeba mieć dokumenty. Więc ten paszport, tak zwany paszport, czy ten dokument potwierdzający bezpieczeństwo, wydaje się, że może ożywić ten ruch turystyczny i ułatwić go. Wiemy, że od kilku dni jest testowany w Grecji, jest również otwarty dla Polaków, więc Polacy, którzy będą mieli ten paszport covidowy, będą mogli swobodnie, bez żadnej kontroli po pokazaniu tego paszportu do Grecji pojechać. Ja chciałbym, żeby również do nas Czesi, Słowacy, Węgrzy, Austriacy, Niemcy mogli bez żadnych dodatkowych kontroli, bez żadnych kwarantan przyjeżdżać i zostawiać po prostu nas pieniądze, bo nasi przedsiębiorcy, nasi hotelarze, właściciele restauracji po prostu na to czekają. Więc wszelkie ułatwienia w podróży, w turystyce uważam, że powinny być wprowadzane jak najszybciej i jestem jak najbardziej za tym, ale rozumiem też drugą stronę, no bo nie można nikomu ograniczać prawa do podróżowania. To Pewne ograniczenie może spowodować.
Poseł Piecha, panie pośle, czy pan jest za, a nawet przeciw, czy tylko za?
No dzisiaj nie, tak nie stawiajmy tak pytania za, a nawet przeciw, jestem za, bo to ma ułatwić przede wszystkim podróżowanie i swobodny przepływ obywateli. To jest jedna z głównych zasad Unii Europejskiej. Zresztą zarówno Parlament Europejski, jak i Komisja Europejska nad tym pracują i 1 czerwca pewnie okaże się dokument już dopracowany w tej materii, który mówi, że taki paszport czy taki certyfikat szczepienia będzie jednak gwarantowany. Oczywiście chodzi o to, żeby on był zunifikowany na terenie przynajmniej strefy Schengen. Ja sądzę, jak strefa Schengen coś takiego wprowadzi, to inne kraje spoza strefy Schengen i europejskie, i te trochę dalej na południe też to zaakceptują. Ja jestem jednak zwolennikiem tego paszportu. Sądzę, że jednak musimy pamiętać, że pandemia nas nie opuściła. Ona zelżyła. Mam nadzieję, że się wypłaszczy bardzo mocno, ale wirus nie zostanie wytępiony tak wcześnie. Po pierwsze, zanim osiągniemy krytyczną liczbę szczepień, a dzisiaj zaszczepionych pierwszą dawką, bo ja już nie mówię o tych drugich, jest prawie 12 milionów obywateli polskich. To już jest dużo. Ale takie szczepienie populacyjne to jest 75-80%, osiągnąć to jest bardzo trudno. I powiem paradoksalnie, że właśnie wymaganie na przykład wjazdu do Grecji, czy do Włoch, czy do Hiszpanii na podstawie takiego certyfikatu o zaszczepieniu może zachęcić naszych obywateli również, żeby się szczepili, bo na dzisiaj, nie znając leku, nie wiedząc, jak ten wirus będzie weryfikował, jak będzie on gdzieś tam sobie zmieniał się, nie wiemy, jaka będzie sytuacja, w związku z tym to szczepienie jest jedynym naszym ratunkiem i jedyną gwarancją w czasie do powrotu do normalności, a już nie mówiąc o swobodnym przemieszczaniu się. Jestem za, poczekajmy, mamy maj, a połowę czerwca pewnie te paszporty, te certyfikaty będą wchodzić w życie. Zresztą dzisiaj przeglądałem strony internetowe różnych państw, jak można wjechać do Grecji, do Hiszpanii, do Rumunii, do Bułgarii. Wszyscy mówią, że w zasadzie dla tych, którzy będą zaszczepieni podwójną dawką szczepionki, jeżeli taka jest konieczność w przypadku trzech lub jedną, będą mieli po prostu duże ułatwienia w przekraczaniu granicy i zameldowaniu się w hotelu, na biwaku czy w pensjonacie jakimś tam prywatnym.
Nie tak dawno jedna z posłanek do Parlamentu Europejskiego pytała mnie o moje zdanie na ten temat, więc ja powiem. Ja jestem zdecydowanie za takim paszportem, ale tylko w takiej sytuacji, kiedy wszyscy ci, którzy chcą się zaszczepić, będą mogli to zrobić bez żadnego problemu. Zgadzacie się ze mną, panowie? Poseł Koperski?
Tak, tak, to jest podstawowy warunek. Możemy wprowadzić, zresztą Lewica cały czas o tym mówi, i w Europarlamencie, i w polskim parlamencie, że paszport tak, bo on ułatwia podróżowanie, ale dopiero można go wprowadzić, wdrożyć, kiedy wszystkie osoby zainteresowane będą już zaszczepione. Żeby nie było takiej sytuacji, że część osób czeka w kolejce na szczepienie, nie może się zaszczepić, a z drugiej strony nie może skorzystać z tych dobrodziejstw, które daje paszport. Więc tutaj najpierw szczepienia, później paszport.
Poseł Piecha na koniec.
No ja nie jestem aż takim radykałem jak pan poseł, ponieważ wszystkie kraje europejskie, również Unia Europejska rozważa i pewnie na tym to znajdzie swój wyraz, że ten paszport czy ten certyfikat szczepień to jedna chyba najważniejsza sprawa, ale w dalszym ciągu będzie można podróżować tyle tylko, że trzeba będzie mieć aktualny test antywirusowy i to może być pewne utrudnienie. Wydaje mi się, że ten certyfikat szczepienia plus to negatywny test covidowy, plus, że się przechorowało i zaszczepienie jedną działką, dawką tylko, umożliwi nam podróżowanie. I ta warunkowość będzie wtedy troszeczkę mniej taka ostra. Nie wydaje mi się, panie pośle, żeby dało nam się wszystkich zaszczepić. Nie tylko chętnych, ale tych również niezdecydowanych, ponieważ ja cały czas namawiam do szczepień i cały czas naciskam z uporem maniaka, żeby się szczepić, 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 bo wydaje mi się, że jak minie pandemia, to troszeczkę ten zapał do szczepień w Polakach może osłabnąć, a to nie byłoby dobrze.
I tu chyba już...
Dlatego trzeba tą kampanię robić umiejętnie, skutecznie i do tego zachęcam, bo to nie jest żaden radykalizm, żądanie od tego, żeby rząd zabezpieczył społeczeństwo i dostarczył te szczepionki. I państwa obowiązkiem jako partii rządzącej jest zachęcenie Polaków do szczepień. No to już jest jakby po państwa stronie. Cieszę się, że pan minister dużo w tej sprawie robi, ale chciałbym, żeby tyle samo, co pan minister robili również koledzy i koleżanki.
Panie pośle, ale niech pan też robi, bo pan jest posłem, jest pan po prostu przedstawicielem władz publicznych i proszę również o szczepienia apelować, nie zostawiać to rządowi.
Robię, jak najbardziej.
To trochę za mało.
Apeluję, nawet na plakatach w Bielsku-Białej.
Opozycji w tym parlamencie i społeczeństwie też jest dużo.
I tu musimy postawić kropkę.
Tylko potrzebne są szczepionki.
Kwadrans naszej audycji się skończył. Bolesław Piecha, Prawo i Sprawiedliwość, Przemysław Koperski, Nowa Lewica. Dziękuję panom bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.
Tradycyjnie życzę zdrowia.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Dziękuję wzajemnie.
Radio Katowice.